Głos jak diament, perfekcyjnie oszlifowany. W jej blasku ogrzewa się widownia całego świata. Arie operowe w jej wykonaniu zmieniają otaczającą rzeczywistość. A jak wielki świat zmienił ją? O tym już za chwilę Aleksandra Kurzak. Święta Bożego Narodzenia kojarzą nam się z baśniową atmosferą i oczywiście z operą. Nasza gwiazda z jednym i z drugim. Życie jak w bajce na scenach światowych oper. Aleksandro, czy pozwolisz, że będziemy przechodzić spokojnie przez twoje role i w taki sposób poprowadzimy naszą rozmowę?
To bardzo ciekawe, jeszcze, jeszcze w ten sposób nie rozmawiałam, jestem bardzo ciekawa, jak to będzie.
Ja też. Królowa Nocy. Mówi się o tej roli, że jest jedną z najtrudniejszych. Czy pomyślałaś sobie, że skoro przeszłaś przez tą rolę, to potem już będzie tylko lepiej?
Właściwie w ten sposób nigdy nie myślałam, bo, bo jest to rzeczywiście najtrudniejsza rola. Ona była taką rodzajem, rodzajem mojej karty wizytowej, takim kluczykiem do pootwierania tych wszystkich y, scen. Więc śpiewałam na wszystkich przesłuchaniach, na wszystkich konkursach. I, i, ale łączy się to, wiąże się to z niesamowitym stresem. Są to tylko dwa wyjścia na scenę.
Debiut miałaś taki, o którym marzy każda śpiewaczka operowa.
Tak, zazwyczaj właśnie ci śpiewacy marzą, żeby ukoronować swoją karierę występem na tej scenie, a u mnie rzeczywiście tak było, że mój pierwszy występ gościnny to był Nowy Jork i, i święta.
Metropolitan Opera.
I święta i moja pierwsza wigilia w życiu spędzona sa, sa, sama. Byłam sama bez rodziny w, w mieszkaniu, także z jednej strony piękne przeżycia, z drugiej trochę smutne, więc z tą bajką nie zawsze jest tak, jakby się wydawało.
Jakie cechy trzeba posiadać, żeby osiągnąć sukces na najwyższym poziomie w twoim zawodzie?
Na pewno jest to niesamowita odporność psychiczna, wiara w samą siebie.
Mhm.
Jest bardzo dużo jakichś takich negatywnych emocji, których nie powinno się do siebie dopuszczać. Oprócz, oprócz talentu to na pewno jest praca i, i zawsze ten łut szczęścia i spotkanie odpowiedniej osoby w odpowiednim miejscu, więc jakby nie ma tutaj nic specjalnego.
A no ja słyszałam, że w ogóle pierwszą płytę zaproponowano ci, kiedy miałaś chyba cztery czy pięć lat, tak?
Tak, to też prawda.
<laughs>
Rodzice dzięki Bogu nie zgodzili się, stwierdzili, że być może to będzie jej zawód w przyszłości, więc nie, nie chcemy jakiegoś niezbędnego stresu i, i chwała im za to.
Mhm. Trzymam w ręku twoją płytę, która towarzyszy nam przez cały program. Joya uzyskała ona miano platynowej.
Bardzo się cieszę, jestem z tego dumna, że, że została tak mile przyjęta i jednak taką muzyką, no właściwie niszową, że tak się świetnie sprzedaje.
Mit dem Profil Kolejna twoja rola to oczywiście Kleopatra i tutaj pytanie, jak dbasz o urodę, moja droga?
Jak dbam o urodę? Nie zażywałam nigdy kąpieli w mleku, ale myślę, że to <laughs> że można byłoby spróbować.
O, a szkoda.
To, to jak, wydaje mi się, że tak jak każda kobieta, jakby nie, nie przesadzam, nie, nie szaleję z jakimiś maseczkami tam. Czasami jestem, no nie czasami, jestem osobą niekonsekwentną i mało systematyczną, więc to jest główny problem, jaki mi doskwiera.
I kolejna twoja rola, Małgosia w Jasiu i Małgosi.
A, to tak świątecznie, opera.
<laughs> No to tak jak świątecznie, czy ty też y, skusisz się na kawałek piernika, domek z piernika, słodycze, tak?
Niestety jestem łasuchem, co widać na załączonym obrazku. <laughs> Skuszę się oczywiście z chęcią wielką na kawałek piernika lub na kutię, którą, którą, ponieważ moja rodzina pochodzi z y, y, korzenie Lwów i Wilno, więc jakby
Czyli rozumiem, że jutro na wigilijnym stole znajdzie się kutia. Ale jak gwiazdy dbają o linię, o dietę? Czy ty przed spektaklem myślisz o tym, co jesz?
bardzo niebezpieczna sprawa, która zdarzyła mi się dwa lata temu w Stanach. Raptem nie mogłam śpiewać i wydawało mi się, że jestem chora, że coś jest nie tak, wieczne uczucie jakiejś ciężkości w piersiach i struny głosowe opuchnięte, tak nie działają, nie działają. Więc jakby po szeregu przeprowadzonych badań okazało się, że to była choroba refluksowa żołądka, która nie pokazywała w ogóle żadnych dolegliwości żołądkowych, tylko tak zwana maska laryngologiczna. Wszystko się odbijało na głosie. No i wtedy skończyły się kolacje wieczorne, ostatni posiłek nie później niż o dziewiętnastej, osiemnastej, wszystko się uregulowało. Także to jest to, czego przestrzegam.
Aleksandro jest dzisiaj z nami, specjalista leczenia homeopatycznego. Posłuchajmy, co on ma na ten temat do powiedzenia.
Bardzo jestem ciekawa.
Prosto i skutecznie możemy poprawić nasze funkcjonowanie i funkcjonowanie układu pokarmowego z wykorzystaniem leków naturalnych. Na przykład leki homeopatyczne wytwarzane z naturalnych składników roślinnych, na przykład likopodium, jest wskazane dla osób, które mają refluks żołądkowo-przełykowy, czyli wszystkie dolegliwości, jakie się pojawiają w jakiś czas po jedzeniu, czyli zgaga, pieczenie, ucisk, czy na przykład niestrawność, która jest bardzo częstą dolegliwością. Kiedy się pojawia niestrawność?
No właśnie, jak rozróżnić niestrawność od po prostu bólu brzucha?
Niestrawność najczęściej pojawia się po błędach dietetycznych, czyli na przykład za dużo zjedliśmy, za późno wieczorem, smażone dania, czy słodycze po jedzeniu.
Jestem ciekawa, Aleksandro, jak ty sobie radzisz w trakcie świąt. Czy ty wtedy zapominasz o tym zdrowym jedzeniu, tak?
No oczywiście i cierpię potem leżąc na kanapie.
<laughs>
<laughs>
A jakie dania się znajdują na święta u ciebie?
Bo a jak uwielbiam pierogi z kapustą i z grzybami, więc co może być gorszego chyba niż wzdymająca kapusta.
Ale nie
I co?
I jest, a jest wspaniały środek, który może wspomóc nas, nas już profilaktycznie, czyli przed planowaną ucztą, a, a w okresie świąt będziemy mieli wiele okazji, żeby spróbować wielu wspaniałych potraw i możemy wtedy profilaktycznie zastosować lek homeopatyczny w granulkach tuż przed takim posiłkiem, ale również po.
jestem w stanie się oprzeć.
Ja proponuję się jednak tak za bardzo nie objadać i zabieram Was, moje drogie kobiety, na świąteczne zakupy. Aleksandro, trzy produkty musisz znaleźć w szybkim tempie, które poprawiają nastrój, a równocześnie nie powodują niestrawności.
Mhm. Pewnie zgrzeszę, ale zobaczymy.
Grzesz, moja droga.
<laughs> Zobaczymy. Tak, tak. I to <laughs> zakazane rewiry. <laughs> Ale to, to jest dobre. Dark, o, jest. Dobra. Jeszcze ostatnie. Dostanę straszną burę za ten wybór. Ma być szczerze, to będzie szczerze.
No, jestem ciekawa.
Jestem, ale będzie chyba
Wow. <laughs> No nie!
przygotowania do Sylwestra.
Kochana, ty, ty jesteś dopiero przy świętach, jutro święta, ale dobra. Sylwestra...
No nie, jak poprawić sobie humor, no to nie ma chyba nic wspanialszego niż prawdziwy szampan.
Dobrze, czyli zaczynamy od początku, czyli jest szampan, tak?
Dobrze, tak.
Szampan raz.
Jest.
Wyciągaj z koszyczka. Co jeszcze,
Jest szampan. Jest, o, na przykład gorzka czekolada.
co jeszcze Małgosia kupiła? <laughs> Aha, no dobrze.
To chyba nie tak strasznie, prawda?
Na razie, na razie nam to wszystko pokaż.
Na razie nie tak strasznie. Orzechy, rodzynki, coś, czego nie mogę się obejść na śniadanie, czyli musli
Orzechy. Mhm. I? Tak, i jeszcze tutaj coś widzę.
i bardzo, i dobrą herbatę.
Pani doktor, czy ten koszyczek poprawi humor nam na pewno, no szczególnie ten szampan.
Nie myślałam. <laughs>
Tak, szampan w małej ilości jak najbardziej, bo to jest bardzo dobry trunek, ale w ograniczonej ilości myślę, że nie zaszkodzi.
O, proszę. Dobrze.
I wtedy nie powoduje niestrawności.
Nie, nie powoduje.
No dobra, darowane, darowane na święta.
Müsli, czyli mieszanka różnych płatków zbożowych z dodatkiem owoców, jak najbardziej, ponieważ zawiera różnorodne składniki odżywcze i węglowodany, i witaminy, i błonnik. W związku z tym jest odżywcza i może poprawiać nastrój, natomiast przy problemach z przewodem pokarmowym nie łączymy z zimnym mlekiem, ani z zimnym jogurtem,
Mhm. A, proszę.
O, to jest ważna informacja, to jest ważna informacja.
To jest coś, co jemy.
Pani doktor, orzechy?
ponieważ zwalniamy trawienie i może spowodować niestrawność.
O, o, i to jest tutaj uwaga dla ciebie. A orzechy i rodzynki?
No właśnie.
Orzechy. Orzechy i rodzynki. Orzechy zawierają mnóstwo cennych składników.
Czyli plus.
Ale tuczą.
Tak, dużo tłuszczu, ale bardzo dobrego tłuszczu, również nienasyconego, minerały, witaminy oraz trochę białka, w związku z tym są bardzo odżywcze,
Nie w dużych ilościach.
Mhm.
ale powinniśmy je jeść jako osobny posiłek. Czekolada bardzo podnosi i poprawia nastrój ze względu na zawartość składników, które podnoszą poziom serotoniny w naszym mózgu, czyli a jeżeli chodzi o niestrawność, to lepiej jest właśnie wybrać gorzką czekoladę z mniejszą zawartością cukru, ponieważ cukier powoduje wydzielanie dużej ilości kwasu żołądkowego.
A jeśli chodzi o niestrawność? No to wiesz co, nie wypadłaś najgorzej, chociaż muszę ci powiedzieć, że chciałam ci...
Wyglądało niebezpiecznie.
Tak, chciałam ci dołożyć coś na święta, ale sama włożyłaś sobie wszystko na święta, więc nie mam co tutaj dokładać. No to co, teraz chyba pójdziemy pogotować.
Tak jest.
Muszę ci powiedzieć, że jestem bardzo spokojna z tobą w kuchni, bo nawet twój przepis znalazł się w książce kucharskiej The Opera Cooks, gdzie gotują największe gwiazdy światowej sławy, oczywiście śpiewacy operowi. Proszę bardzo, tu jest przepis Aleksandry.
Zaznacz.
Możesz powiedzieć, co to jest za przepis?
To jest przepis na bardzo takie szybciutkie ciasto, jak sobie chcemy czasem umilić trochę niezdrowo dzień. Chociaż nie jest tak straszne, bo jest bardzo mało tutaj składników, w tym wszystko w łyżkach. I cukier, i mąka. Bardzo pyszne, na ciepło się podaje ciasto ze śliwkami.
Ja bym chciała, żebyś dzisiaj pokazała mi takie danie niesłodkie, niekaloryczne, którym poprawiasz sobie humor i które być może jadasz przed spektaklem.
Bardzo często rzeczywiście takie, taka sałata z, nicejska, z, z jajkiem, z, z, z tuńczykiem. To jest coś, co, co bardzo, bardzo lubię. Mamy sałatę, mamy tuńczyka, jajko, y, możemy tutaj, widzę, oliweczki, pomidory, więc wszystko trzeba pokroić, poobierać.
Mhm. No to proszę bardzo, zobaczymy, jaka jesteś w kuchni.
To może zabiorę się za pomidorka.
I do tego jest jeszcze, słyszałam o ogórku surowym, tak?
Tak, bardzo dobrze. Może być ogórek, może, bo mogą być buraki, znaczy właściwie kto, co kto lubi.
To jesteś pewna z tym ogórkiem, że chcesz tego ogórka?
Tak, bardzo lubię ogórki i wydają mi się takie niskokaloryczne i, i zdrowe i
A ja tobie nie dam dzisiaj tego ogórka.
o proszę.
A wiesz dlaczego? Nie dlatego, że jestem chytra, tylko po prostu ogórek ma w sobie um, takie enzymy, które niszczą witaminę C. I nigdy nie dodajemy ogórka do pomidora, bo to, co jest w pomidorze, znika. I co teraz?
I jeszcze mamy oczywiście tuńczyk.
Mówiłyśmy dzisiaj troszeczkę o niestrawności. To przed takim spektaklem lepiej, żebyś zjadła na przykład tuńczyka upieczonego, a nie z puszki, który ma w sobie dużo rtęci i nie jest za zdrowy, jest trochę toksyczny.
Mhm. A, no proszę.
Jutro Wigilia, dzisiaj dzień postny, to chciałam Ci pokazać właśnie takie delikatne danie, które możesz zrobić sobie i które na pewno Ci nie zaszkodzi, które zawsze możesz zjeść przed spektaklem, które działa łagodząco na żołądek.
Mhm.
Buraki. Nie będziemy sobie brudzić rączek, więc buraka postaram się nadziać na ten widelec. Carpaccio z buraka. Mogę Cię prosić o nóż, może ten?
Może ten tutaj, proszę.
Dobrze. Buraka kroimy bardzo cieniutko w plasterki. Carpaccio, czyli bardzo cieniutko pokrojone.
Mhm.
Mhm. Tego buraka układamy na przykład na rukoli, albo można też bez sałaty. Burak rzeczywiście jest idealny na żołądek i na pewno nie zaszkodzi. Mhm. Polewamy tylko takie buraki oliwą i balsamico.
Mhm. Tutaj podamy.
No spróbuj to polać delikatnie. Można posypać pestkami dyni, można posypać orzechami i praktycznie danie gotowe.
Delikatnie.
Drugie takie danie bardzo łagodzące, które jeszcze chciałam Tobie polecić i które też możesz sobie bardzo szybko zrobić przed spektaklem, to jest danie z awokado, karczochów, z odrobiną soi.
Mhm.
Wszystko to wrzucasz do miski, proszę bardzo.
Dobrze. To rozumiem, wrzucamy.
Miksujesz i po prostu gotowe. Przełożymy. Doprawiamy oczywiście po swojemu, jak to, jak to chce. Ja tylko doprawiam
Czyli troszkę takie guacamole.